No i witam serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj zajmiemy się Ursusem C360. No i na wstępie tak. Na ósemce jest wymieniony Simmering. Między wałkami sprzęgłowymi również jest nowe łożysko oporowe. I teraz przymierzamy się do założenia pokrywy na Simmering. Takie cudo to tu jest. No i teraz tak. O czym warto pamiętać? Pokrywa jest jeszcze luźna. Jest dopiero wciśnięta na sucho do przymiarki, bo niestety wszyscy wiemy, że te oto pokrywy często i gęsto nie pasują w ogóle na otwory. Mało tego, spotykałem się z takim czymś, że tu oto ta krawędź <clears throat> była po prostu zbyt duża. No i chcąc nie chcąc trzeba było iść na frezarkę i wyfrezować tą tu powierzchnię o różne wysokości. Jedna miała nawet 4 mm różnicy. No i wtedy co się dzieje? Miska tutaj po prostu nam dobrze nie dolega. Mamy wyciek. Uszczelka korkowa wtedy już w ogóle nie zdaje egzaminu. No i tak to wygląda. Tutaj akurat był odrzutnik, ale nie wiem, co się stało. To ogólnie wygląda solidnie, dobrze wygląda, nie wygląda źle. W pokrywie bardzo śladów też nie było, były jakieś zarysowania, ale nie było tragedii. Ale tu był straszny wyciek. Nie wiem dlaczego. Tutaj wszystko dolegało, tu uszczelka dolegała. I tu całe to koło zamachowe było uwalone jak, nie wiem, tu tak samo wszystko od oleju i tak to niestety wygląda. Dobra, ja się zabieram teraz za montaż tej pokrywy i za chwilę się widzimy. No i pokrywa ma już na swoim miejscu jest. I teraz wam pokażę, o co chodzi. No, ta szpachelka, no, milimetra grubości to ona nie ma. I zobaczcie. O. No i co wy na to? Tak to wszystko pasuje. No tu w sumie dobrze, bo tam jest uszczelka. Także no trafiła się pokrywa tym razem naprawdę dobra, bo pierwszy raz, o zawsze trzeba było wszystkie śruby przewiercać wiertłem FI 10, żeby to wszystko w ogóle pasowało.
A tu, patrz, kurczę, udało się. No i teraz, co jest bardzo ważne. Tutaj zawsze trzeba ten zimmering też ustawić na środku. On nie może na przykład tutaj dociskać na wał korbowy. Tak samo tutaj nie może być opadnięty, tu też nie może być szczelina, ani tu nie może być szczelina. Są bardzo ważne kwestie, bo to chodzi o to, żeby ta nasza praca nie była na marne. I teraz tak, przed montażem ten zimmering trzeba czymś posmarować. Może to być tawot, może to być olej. Ważne, aby go posmarować. Najlepsze jest do tego oczywiście olej. Ale jeżeli zastosujemy tawot, też się nic nie stanie. Ważne, żeby był po prostu naoliwiony, żeby on wszedł, żeby nam się nie podwinął, żeby ta sprężynka nie spadła. Więc tak, ja zabieram się za montaż koła zamachowego. Muszę go jeszcze wyczyścić. No i wezmę się za skręcanie sprzęgła już. Bo chcę go dzisiaj społowić, bo czas leci, ucieka. A trzeba jeszcze w tej 60 zrobić hamulce. Teraz taka kolejna uwaga. Niby to są te same podkładki, tak? Ale zobaczcie. O, widzicie jaka różnica w otworze? Haha, no i co teraz? No i powiem wam tak. Dwie podkładki są z szerokim rozstawem, a tutaj jedna jest z wąskim. I tak wygląda sytuacja, no. Nie wiem, czemu tak jest, nie wiem, kto to wymyślił, ja tego nie wymyśliłem. Ale tak jest, że to tu pasuje. Zobaczcie jeszcze raz. Z szerokim rozstawem. Widzicie? No. No niestety. Jeżeli ktoś o tym będzie pamiętał, to będzie dobrze. Jeżeli komuś się zdarzy zapomnieć, nie jest tak źle, bo idzie zawsze ją tu jakoś tą podkładkę, no, zrobić z niej falę, ale po co? Skoro jest tak. Do zobaczenia za chwilę. Kolejna bardzo ważna kwestia. Tarcza pierwszego stopnia długim kołnierzem do silnika. Jeżeli będzie założona odwrotnie, wtedy sprzęgło będzie nam nie wysprzęglać. No i traktor stoi już na własnych siłach. Prawie na własnych siłach, bo jeszcze pod skrzynią jest kołek. Zaraz go wyciągnę. Wózkiem już wyjechałem, a na kołku jest jeszcze, żeby sprawdzić tutaj, o, Jak oś wygląda, jak ma luzy, no i trochę ma. Zobaczymy, co będzie dalej. <clears throat> Teraz zabieram się za skręcanie przez okienko sprzęgła. Zajmie mi dziś to około 10 minut. Dlaczego skręcam przez okienko? No, nasuwa się dużo pytań i odpowiedzi na ten temat. Skręcam przez okienko dlatego, że tak jest mi lżej po prostu. Bo mam przynajmniej pewność, że nie podczas składania nie ulegnie zniszczeniu tarcza sprzęgłowa, gdyż wiemy, że tym wałkiem jednak jest ciężko trafić. A tutaj wiem, że tarcza nie ulegnie zniszczeniu, bo jest po prostu już na wałkach, tak? I pewność, że ona na ten swój frez skoczy, a przy takim składaniu sprzęgle na kole zamachowym bywa różnie. Już jedną tarczę wykrzywiłem i od tej pory składam w ten sposób. Idzie mi to dosyć sprawnie, także jest ok. No i tak, mamy skręcone sprzęgło. Jest ustawione, wszystko się zgadza. Ciągnika jeszcze nie odpalałem, gdyż muszę jeszcze ściągnąć miskę olejową i zmienić uszczelkę, dlatego że była ta tylnia pokrywa nowa. No i to by było na tyle w tym odcinku. Zobaczę, jaki wyjdzie długi. Jeżeli będzie dosyć długi, to go wstawię. Jeżeli nie, no to wtedy coś jeszcze do niego dogram. Także trzymajcie się.